To jest Onyx Boox Palma 2 Pro. Wygląda jak smartfon, ale to czytnik e-ink, który naprawdę daje oczom odpocząć. Mamy tu 6 i 13 calowy kolorowy ekran E Ink Kaleido 3, 300 pikseli na cal w czerni i bieli, 150 pikseli na cal w kolorze. Podkreślenia, okładki, notatki, wszystko w kolorze, bez świecenia w oczy. Na pokładzie Android 15, pełny Google Play, 8 GB RAM i 128 GB pamięci plus microSD do 2 TB. Czytasz, notujesz, korzystasz z aplikacji. Dokładnie tak, jak chcesz. Jest też slot na kartę SIM tylko do internetu, więc działa nawet bez Wi-Fi. Do tego czytnik linii papilarnych, aparat 16 megapikseli do skanów i obsługa rysika do szybkich notatek. Kieszonkowy format, kolorowy e-ink i zero rozpraszaczy. Palma 2 Pro to e-ink, który zawsze masz przy sobie.